Czas może działać na Twoją korzyść. Czas ucieka. I mój, i Twój, pewnie masz tego świadomość. Ale ja zrobiłem tak, że to, że czas ucieka, to działa na moją korzyść i Ty też tak możesz zrobić. Zobacz, podam Ci prosty przykład. Dwa tygodnie temu oddałem swój motocykl do mechanika, jesteśmy poza sezonem, jest grudzień, więc powiedzmy, że nie śpieszy mi się. Oddałem swój motocykl, wiem, że ta naprawa będzie trwała dwa, trzy, cztery tygodnie, no nie? I wiesz, w momencie, gdy ja go oddałem, nie stresuję się, mam na to czas, po prostu czas leci, ucieka na moją korzyść, ja już nie mogę doczekać, aż ten motocykl odbiorę, nie śpieszy mi się aż tak bardzo, no bo nie mam sezonu, no nie? Więc czas idzie i to działa na moją korzyść, ponieważ przybliża mnie do tego, że ten motor odbiorę. Jakiś czas temu wymyśliłem sobie też challenge sam dla siebie z morsowaniem, że wchodzę dziesięć tygodni pod rząd, tydzień po tygodniu do zimnej wody, wchodzę dziewięć razy i dziesiąty wchodzę z głową, zanurzam się cały, bo tego jeszcze nigdy nie robiłem. No i znowu, ja już teraz jestem na tym piątym, pięć razy byłem, za chwilkę będę miał szósty, szósty raz, gdzie wchodzę, szósty tydzień. I zobacz, czas sobie leci, moje ciało się adaptuje, przyzwyczaja, no i to działa na moją korzyść, bo ja z tygodnia na tydzień jestem bardziej przyzwyczajony, moje ciało się hartuje i tak dalej. I w ten sposób czas działa na moją korzyść. Ucieka, ale ja się z tego cieszę. I dokładnie to samo, tą samą metodę, to samo podejście możesz wykorzystać, jak chodzi o Twoją poprawę sprawności, odchudzanie, zdrowie, to jest dokładnie to samo. Masz ileś tam akcji do podjęcia. Jak wiesz, że na przykład chcesz sobie schudnąć dziesięć kilo, potrzebujesz, nie wiem, trzymać się czegoś tam przez dziesięć tygodni, czy piętnaście tygodni, czy ileś, zaczynasz, trzymasz się, nie skupiasz się na tym, że jestem na diecie, że teraz trenuję, że coś tam, coś tam, tylko skupiam się na tym, że mam wykonać na przykład trzy rzeczy, robię te trzy rzeczy każdego dnia i to wszystko i po prostu czekam. Czas ucieka, działa na moją korzyść, moja waga spada, odchudzam się i wszystko jest fantastycznie. Wiesz, w sytuacji, gdybym ja się mocno skupił, że ten, wiesz, motocykl tam czekał u mechanika, że kurde, oni tam nic nie robią, bo czekają na części, jak tak może być, w ogóle czekają na części, wiesz, to też trwa, nie mają na to wpływu. Tak samo, no nie wiem, z morsowaniem, chciałbym już się, powiedzmy, zaadaptować, jakbym wchodził przez dziesięć razy, ale muszę poczekać, więc ten czas leci, ja sobie regularnie, co tydzień tam chodzę i wszystko jest fantastycznie. Tak samo podejdź sobie do odchudzania, tak samo podejdź sobie do budowania swojej sprawności, do treningu. Wiesz, najlepszą formę robisz wtedy, gdy nie skupiasz się na tym, że musisz trenować, że musisz koniecznie o tej godzinie i o tej godzinie i tak dalej, tylko skupiasz się na tym, że masz zrobić jedną akcję, na przykład co drugi dzień i to wszystko. I wtedy nie skupiasz się aż tak bardzo na tym całym procesie, na tym całym dążeniu do efektu, a powstaje z tego najlepszy efekt.